Partnerem odcinka jest Incogni.
Program zawiera treści nieodpowiednie dla dzieci oraz kontrowersyjne skróty myślowe. Jeśli więc jest to dla ciebie poważny problem, zrezygnuj z dalszego oglądania. Chociaż pewnie będziesz żałować.
Chyba żadna inna tajemnicza grupa tak nie rozpala wyobraźni jak masoni i iluminaci i w zasadzie nie ma się co dziwić. Po pierwsze dlatego, że plotki na ich temat nakręcają się już od wieków, a po drugie po prostu zwalanie winy za taki, a nie inny stan świata na jakąś wszechwładną, wielką, potężną grupę jest zwyczajnie bardzo łatwe. Ale czy aby na pewno to wszystko tylko szurskie plotki? Otóż nie, bo jedna z tych organizacji faktycznie od początku w swoich założeniach miała sterowanie biegiem dziejów. Co faktycznie działo się w tych tajemniczych lożach i który papież wierzył w grającego na pianinie krokodyla z zaświatów? Czas na nowy odcinek Historii bez cenzury. Zacznijmy od masonów albo wolnomularzy, bo to to samo. Pomijając wyssane z palca legendy, korzenie tej ekipy sięgają średniowiecznej Anglii i związane są z ruchem wolnych mularzy, czyli ludzi specjalizujących się w projektowaniu, a później nadzorowaniu budowy kluczowych konstrukcji, takich jak mosty, umocnienia, piękne, wielkie katedry i tak dalej. To byli specjaliści, rozchwytywani specjaliści, tacy freelancerzy, którzy mogli sobie w związku z tym przebierać w ofertach, tak jak dzisiaj majstrowie od łazienek czy kuchni. Wolnomularze stanowili pewną elitę, a tak to już bywa, że jak jest jakaś zamknięta grupa, to ludzie spoza niej, nie wiedząc, co się w środku odstawia, lubią sobie wysnuwać swoje teorie na ten temat, najczęściej kijem podparte. A jeszcze jak ludzie z tej zamkniętej grupy posługują się jakimiś tajemniczymi przyrządami typu cyrkiel czy węgielnica, czyli taki kątownik, no to już totalnie muszą robić coś podejrzanego, prawda? O ile faktycznie symbole, jak ten cyrkiel, zostały na wieki i służyły masonom do identyfikowania się, tak również stereotypy dotyczące podejrzanych możliwości masonów zaczęły się z biegiem lat, jak to mówią na budowie przy okazji cementowania, cementować. I jako przykład podajmy sobie jeden z najstarszych, który dotyczy powstania pierwszego porządnego mostu w Londynie, który właśnie dzięki wolnomularzom udało się postawić z kamienia.
Bo wcześniej był drewniany, ale jak się spierniczył, to o postawienie nowego poproszono właśnie średniowiecznych freelancerów, którzy odstawili tak znakomitą robotę, że most stał jeszcze w XIX wieku, ale ta zaskakująco dobra konstrukcja u prostych ludzi wywołała więcej podejrzeń niż radości i utarła się taka plotka, że panie, ten most już by się dawno zawalił, gdyby nie to, że masoni w jednym z filarów zamurowali dziewicę. Choćby to była i żelazna dziewica, to z budowlanego punktu widzenia jest to po prostu głupie, ale ludzie oczywiście swoje wiedzieli. Również po tym, jak w tymże XIX wieku most rozebrano i nie natrafiono na żadne szczątki. Możemy zatem śmiało stwierdzić, że wolni mularze byli za pan brat z fizyką i materiałoznawstwem, ale bratali się również ze sobą wzajemnie, choć początkowo wcale nie dlatego, że mieli jakieś wspólne, wyższe cele, tylko po prostu taka była specyfika ich roboty, bo w czasie realizowania projektu mnóstwo czasu spędzali ze sobą w tak zwanych lożach. Loża to było połączenie warsztatu, magazynu, stołówki, czasem też sypialni, więc nie ma się co dziwić, że te loże stały się centrum socjalnego życia tych średniowiecznych budowlanych freelancerów. Wbrew temu, co uważali ludzie z zewnątrz, w tych lożach nie dochodziło do żadnych tajemnych obrzędów, tylko po prostu do bratania się ze sobą ludzi tej samej profesji. Oczywiście te bractwa nie były wtedy jeszcze formalne, ale już wtedy zaczynały dbać o swoich członków i o ich rodziny. Na przykład dbano o socjalne zabezpieczenie wdów po swoich zmarłych kolegach, czyli że jak któremuś z nich by ciężki kamień na łeb spadł podczas budowy, to jego rodzina nie zostawała potem bez środków do życia. Równie istotne jest to, że wolni mularze byli ludźmi szalenie tolerancyjnymi i otwartymi, zwłaszcza jak na średniowiecze, i niewykluczone, że gdyby nie to, że byli bardzo rozchwytywanymi specjalistami, to przez swoją otwartość mogliby mieć nie lada kłopoty choćby ze strony Kościoła, ale Kościół głupi nie był i doskonale rozumiał, że ktoś musi mu tę świątynię pobudować. To też wolnomularzom można było trochę więcej. Nie zmienia to jednak wszystko faktu, że pewnie te ekipy pozostałyby tolerancyjnymi grupami wsparcia, gdyby nie to, że w XVII i XVIII wieku do tych bractw zaczęli dołączać również ludzie nauki i to był przełom dla masonów. To właśnie ludzie nauki tchnęli w zrzeszenia rzemieślników, którzy chcieli dobrze dla swoich, pomysł, żeby wspólnymi siłami zrobić tak, żeby dobrze było całej ludzkości. Jak tego dokonać?
Wprowadzając wolność polityczną i religijną oraz promując ideę, że wszyscy ludzie są sobie równi, niezależnie od pochodzenia. Bardzo fajne ideały, ale to nie tylko moje zdanie, bo tak samo w 1717 roku pomyślały cztery duże loże w Londynie i ich przedstawiciele spotkali się następnie 24 czerwca w knajpie pod Gęsią i Rusztem i ustalili, że należy rozpocząć likwidowanie podziałów. Rozpocząć od siebie. To też połączyli się w wielką lożę, a te wymienione przed momentem założenia zawarli w takiej ichniejszej konstytucji. Jako że były to ideały całkiem ciekawe, to szybko rozlały się poza Londyn i takie idealistyczne masońskie loże zaczęły powstawać na ziemi włoskiej, francuskiej, niemieckiej, również w Ameryce Północnej. No bardzo fajnie! Wcale nie pomyśleli wszyscy. Bo ta oświeceniowa filozofia masonów zaprzeczała porządkowi świata, który był bardzo na rękę wielu osobom. Władcom się to wszystko nie podobało, bo masoni opowiadali się przeciwko feudalizmowi. Kościołowi się nie podobało, bo nie dość, że masoni byli za wolnością religijną, to jeszcze sprzeciwiali się pchaniu łap przez duchownych do polityki. A szlachetnie urodzeni, którzy dorobili się na feudalizmie, też byli, delikatnie rzecz ujmując, niezadowoleni, bo masoni, wywodzący się przecież z ruchu rzemieślniczego, wspierali mieszczaństwo, a więc konkurencję ziemiaństwa. No, szykowała nam się tęga wojna starego systemu z nowym, bezczelnym ruchem. Potężne działa wytoczyli politycy, którzy zaczęli głośno oskarżać loże masońskie o to, że ubiły grunt pod rewolucję francuską i wojnę o niepodległość USA. Czy to prawda? Zależy, jak na to spojrzymy. Jeżeli w ten sposób, że głosząc hasła o równości wszystkich ludzi, dodawali tym osobom jednoczącej wiary, to tak, w ten sposób faktycznie mogli mieć wpływ na losy świata. Ale to naprawdę nie tak, że masoni się gdzieś zebrali i zarządzili, że będzie rewolucja teraz. No nie, zresztą już wtedy i później oczywiście też były osoby, które wiedziały, że ta hipoteza jest równie bezzasadna, co... no nie wiem.
Dodatek węglowy w piekle.
O, dziękuję bardzo. Ale byli też i tacy, którzy w to wszystko wierzyli, na czele z papieżem Piusem VII, który w swojej bulli przyłączył się do festiwalu oskarżania masonów o wywołanie rewolucji francuskiej. Czy faktycznie w to wszystko wierzył, czy po prostu dołączył się do nagonki, bo hasła głoszone przez masonów były realnym zagrożeniem dla Kościoła? Tego się zapewne nigdy nie dowiemy. Podobnie jak tego, czy masoni kontaktowali się z samym diabłem, choć papież Pius IX twierdził, że zna odpowiedź na to pytanie i że jest to odpowiedź oczywiście twierdząca. Nagonka na masonów rozkręcała się coraz mocniej i wtedy pojawił się pan Leo Taxil, który może jej nie zatrzymał, ale tęgo Na jakiś czas, ośmieszając fanów oskarżania masonów o wszystko co złe na czele z kolejnym papieżem Leonem XIII. Ów Ojciec Święty bardzo nie lubił masonów. Kontynuował dzieło swojego poprzednika polegające na oczernianiu tej bandy tak mocno, jak to tylko możliwe. No i w zasadzie z nieba mu w związku z tym spadł ten cały Leo Taxil. Kto to był? No, Leo był skruszonym masonem, który teraz postanowił odkryć wszystkie tajemnice tego tajnego stowarzyszenia. To znaczy, okej, stowarzyszenie nie było tajne, ale tajne było to, co się tam w środku wyprawiało i o czym ludzie tylko snuli jakieś domysły do tej pory. A tutaj proszę, nawrócony Leo Taxil odkrywa wszystkie wolnomularskie karty. Zaczął publikować absolutnie szokujące teksty, które nie tylko stały się bestsellerem, ale jednym z największych fanów Taxila stał się właśnie papież. Trochę to dziwne, bo okej, można by jeszcze uwierzyć w to, że przy odrobinie paranoi Ojciec Święty uwierzył w to, że jednym z założeń masonów jest zniszczenie kościoła, albo w to, że co piątek o 15 lider masonów spotyka się z samym Lucyferem, ale że papież Leon XIII nie wypierniczył publikacji Leo Taxila ze śmiechem po tym, jak w jednej z nich przeczytał, że podczas jednego z masońskich obrzędów objawił się demon z zaświatów pod postacią grającego na pianinie krokodyla, no to już naprawdę pojąć ciężko. Ale to nie koniec, ponieważ autor podniósł jeszcze poprzeczkę, publikując pamiętniki dziewczyny, która miała zostać spłodzona przez samego diabła i masonkę. Dziewczyna również miała się nawrócić, no i opisywała jeszcze bardziej pikantne rzeczy. Ludzie byli w szoku, nagonka na masonów zaczęła galopować i wtedy Leo Taxil wygłosił odczyt 12 lat pod sztandarem kościoła, w którym nie tylko przyznawał, że te wszystkie opowiastki to on sobie zmyślił, ale również mówił, po co to wszystko. Otóż chciał po pierwsze ośmieszyć kościół walczący z ideałami oświecenia oraz złamać wiarę w nieomylność papieża. To była jedna z najskuteczniejszych prowokacji w całej historii, czego najlepiej dowodzi fakt, że mimo iż Taxil przecież sam się przyznał, to niektórzy i tak mu nie uwierzyli. Uznali, że autor został zmuszony do zaprzeczenia swoim rewelacjom, no i nadal powtarzali czarną legendę masonerii, która padała na podatny grunt. A jak już poruszyliśmy temat gruntu, to jak na naszej ziemi wyglądała kwestia masońskich spisków? Pierwsza głośna teoria spiskowa z masonami w roli głównej została na naszych ziemiach rozbujana przez konfederatów targowickich, czyli tych zdrajców, którzy poprosili Rosję o zbrojną pomoc w obaleniu Konstytucji 3 maja. Jednym z haseł konfederatów było to, że nie chcą konstytucji, którą napisali masoni. Czy mieli rację? O dziwo po części tak, bo część współodpowiedzialnych za konstytucję, Stanisław Kostka-Potocki czy Stachu Poniatowski, faktycznie należeli do masonerii.
Podobnie jak Stanisław Szczęsny Potocki, lider Targowicy. Trochę się to zatem nie trzyma kupy, ale też dobrze pokazuje, że masoneria nie była jednolitą, silną grupą trzymającą świat za pysk. Z biegiem lat potworzyło się bardzo dużo zrzeszeń, zgromadzeń, które miały tam jakieś wspólne idee i sieć zależności. No ale wiecie, to trochę jak z demokracją. Niby prosta sprawa, ale w różnych częściach świata trochę się ją inaczej interpretuje. I tak samo było z lożami masońskimi. Pierwsza polska powstała w 1721 roku i skupiano się tam głównie na idealistycznych rozmowach, na wymienianiu poglądów o tym, jak świat powinien wyglądać, a różne osoby miały na to różne pomysły. No i oczywiście, że wpływowe osoby będące członkami masonerii mogły pod wpływem tych dyskusji później chcieć podejmować jakieś polityczne decyzje, ale to nie tak, że te polityczne decyzje były obmyślane właśnie na spotkaniach w lożach. Jako że generalnie szczyt fascynacji masońskimi teoriami spiskowymi przypadł na okres, delikatnie rzecz ujmując, mocnej zależności naszych terenów od sąsiadów, no to warto tutaj wspomnieć, że siłą rzeczy egzekwowano rozkazy zaborców, a te były takie, że no w zasadzie w każdym z imperiów, które się nami podzieliły, w pewnym momencie zabroniono masonom działalności. Szczególnie miała się ich bać Katarzyna II, ale nigdy nie było takiej wielkiej nagonki na wszechwładne, wszechmocne loże. <laughs> Ale do czasu, ponieważ u nas przyszło to już po odzyskaniu niepodległości. Szczyt przypadł na lata 30., zwłaszcza po śmierci Piłsudskiego, kiedy stronnictwa rzuciły się sobie do gardeł w walce o władzę, to zaczęły się wzajemnie głośno oskarżać o przynależność do masonerii, co jest ekstra zabawne. Po pierwsze dlatego, że ludzie w to wierzyli, bo coś tam usłyszeli tylko o jakiejś tajemniczej grupie i ta tajemniczość, zupełnie jak w średniowiecznej Anglii, w zupełności wystarczyła, żeby uznać masonów za wrogów publicznych. A po drugie, dlatego, że wielu z tych miotających głośne oskarżenia nawet sobie nie zadało trudu, żeby sprawdzić programowe założenia ruchu wolnomularskiego i koniec końców wyszło tak, że nieświadomie oskarżali swoich politycznych przeciwników o to, że chcą ludzi traktować sprawiedliwie. No zbrodnia jak siemasz. Niemniej jednak to działało i działa do dziś, co jest kolejnym dowodem na to, że zanim dołączymy do jakiejś nagonki, to jednak fajnie by było wyrobić sobie własne zdanie. Jak już wiecie, wiele osób na elitarność wolnomularzy reagowało, tworząc głupie teorie spiskowe. Natomiast znalazł się w pewnym momencie koleżka, który uznał, że można to izolowanie się masonów wykorzystać i stworzyć konkurencję dla ruchu wolnomularskiego. Nazywał się Adam Weishaupt, był profesorem prawa z Bawarii i stworzył Iluminatów, grupę, która chyba jeszcze bardziej rozpala wyobraźnię. Wiele osób i dziś wierzy w to, że to właśnie iluminaci z tylnego siedzenia sterują losami świata.
Raczej tak nie jest, aczkolwiek nie zmienia to faktu, że właśnie takie było pierwotne założenie. Co by nie mówić, trzeba panu Adamowi przyznać, że nieźle to sobie przemyślał. Założeni w 1776 roku iluminaci mieli być taką masonerią dla ludu, ponieważ pan Adam uznał, że wolnomularze to fajne mają te ideały w sumie, tylko że ich elitaryzm sprawia, że wprowadzenie tych ideałów w życie niepotrzebnie się przeciąga. Tymczasem iluminatą mógł zostać każdy. Inaczej, iluminatą mógł spróbować zostać każdy, tylko żeby wejść w szeregi, no to starszyzna musiała uznać taką osobę za oświeconą, czyli albo ponadprzeciętnie inteligentną, albo mającą talent, który ciężko wytłumaczyć inaczej niż ingerencją sił wyższych. Iluminaci mieli dążyć do wypierniczenia na śmietnik historii nacjonalizmów i chrześcijaństwa. To drugie jest szczególnie dziwne w kontekście faktu, że za jednego ze swoich największych idoli iluminaci uznawali Jezusa Chrystusa. Co prawda tłumaczyli to w ten sposób, że bardzo go szanują nie za bycie domniemanym boskim synem, a za to, że próbował wyrwać społeczeństwo spod jarzma imperium. Ale to też się kupy nie trzyma, bo z tego, co się orientuję, to Jezus miał dosyć wyraziste poglądy, jeśli chodzi o cesarstwo i nie były to poglądy rewolucyjne, wręcz jasno sugerował, a wręcz prosił, żeby cesarzowi oddać co cesarskie, a Bogu co boskie. No ale co ja tam wiem? Przecież nie jestem iluminatą. Weishaupt dość szybko zgromadził wokół siebie grupę niemałą, bo jakieś 2,5 tysiąca osób, a w tej ekipie były też niezłe szychy typu Mozart. Generalnie struktura organizacyjna tej ekipy była o wiele lepiej przemyślana niż filozofia ichniejsza, bo polegało to na tym, co taka sama piramida, tylko że w partyzantce albo w mafii. Generalnie na tym, że Adam miał pod sobą dwóch podwładnych, każdy z nich dwóch kolejnych i tak dalej. Adam uważał, że w ten sposób rozkazy będą w stanie sprawnie spływać na każdy poziom wtajemniczenia. A ile ich było? 9. A potem wchodziło się już do totalnej elity, co wiązało się ze specjalną ceremonią, podczas której nowy, super wysoki rangą iluminata przywdziewał symbol oka na szczycie piramidy, który zresztą do dziś wielu osobom kojarzy się z symbolem organizacji trzymającej władzę nad światem. I teraz przechodzimy do tego, że w sumie nie bezpodstawnie. Otóż jak się doszło w hierarchii iluminatów wystarczająco wysoko, no to człowiekowi mówiono, po co w zasadzie jest cała ta impreza. Otóż iluminaci byli w zasadzie organizacją wywiadowczą, która miała się bardzo dokładnie przyglądać nie tylko osobom we własnych szeregach, ale też wszystkim, z którymi iluminaci mieli kontakty. Takie informacje zbierano, szukano haków. Gdyby ktoś nie wiedział, co to znaczy, to chodzi o takie informacje, które ujawnione mogłyby danej osobie bardzo mocno zaszkodzić. I gdyby zebrano odpowiednio dużo haków na odpowiednio wpływowe osoby, To według założeń można by przy pomocy szantażu sterować ich decyzjami i w ten sposób kreować politykę.
A jednak nie wyszło.
Bo ktoś się zwyczajnie rozpruł i to pewnie nie tylko jedna osoba. Tak czy inaczej informacje o faktycznych celach iluminatów zaczęły przeciekać poza najwęższą elitę, co spowodowało nie tylko odpływ członków, ale przede wszystkim zainteresowanie lokalnych służb. Policja aresztowała kilku monachijskich profesorów na czele z założycielem iluminatów i przechwyciła całkiem sporo dokumentów, które jednak okazały się w zasadzie bezużyteczne. Czemu? Bo o ile przecieków nie udało się uniknąć, tak bardzo zadbano o to, żeby dokumenty pozostały dla postronnych w zasadzie nie do odczytania, bo raporty o obserwowanych osobach szyfrowano, ale nawet gdyby szyfr udało się złamać, to używano pseudonimów, a daty liczono w nietypowy sposób. Czyli co? Służby pozostały bezsilne wobec sprytnych iluminatów? Nie do końca, bo osiągnięto pewien kompromis. Ci najwyżej postawieni musieli się co prawda przyznać do bycia członkami zakonu, którego działalności zabroniono w 1783 roku, ale do pierdla nie poszli, zachowali wolność i ciepłe posadki, w tym pan Adam, który cieszył się dalej pracą na uczelni. Kto wie, może dzięki hakom, które jego organizacja zdążyła już do tej pory zebrać. Oficjalnie był to koniec iluminatów, aczkolwiek są tacy, którzy wierzą, że ta ekipa później się reaktywowała w masońskich lożach i do dziś iluminaci tworzą elitę wśród elity, która steruje losami świata. Czy tak jest faktycznie? Mamy swoje zdanie, ale upierać się nie będziemy, wszak prawdy przecież do końca nigdy zapewne nie poznamy. Inna sprawa, że są też inne, dużo pewniejsze kwestie, które powinny nas niepokoić. Większość z nas już pewnie dawno potraciła rachubę, jakie dane o sobie umieściliśmy w necie, czy to w social mediach, czy wypełniając różne formularze w mniej lub bardziej istotnych kwestiach, ale to nie tak, że te informacje poznikały. Nic z tych rzeczy. One nadal są w bazach danych, z których te informacje czasem wyciekają, albo wręcz są to informacje jak najbardziej jawne, otwarte, typu profilówka albo opinia o knajpie, którą kiedyś napisaliśmy, i to są niesamowicie smakowite kąski dla brokerów danych, którzy te informacje zbierają i sprzedają. Z jakim skutkiem? Dostaliście kiedyś telefon od bota z ofertą reklamową? No to choćby z takim, ale może być znacznie gorzej, bo pakiet dobrze zebranych informacji na nasz temat może komuś posłużyć na przykład do wzięcia pożyczki. Jest to perspektywa absolutnie przerażająca, ale jest też tęgie pocieszenie, co się nazywa Incogni. To jest usługa, która najpierw sprawdza w necie, gdzie są wasze dane, a później domaga się ich usunięcia, bo macie takie prawo. Mało tego, później Incogni jeszcze pilnuje, żeby po usunięciu tych danych nie zaczęli ich zbierać od nowa, ale to nie można tego samemu robić za darmo?
Można, ale musicie mieć od groma, serio, od groma czasu i cierpliwości. Tymczasem Incogni może to ogarniać za was. To nie jest kwestia tylko braku irytujących telefonów. To kwestia zabezpieczenia przed czymś znacznie poważniejszym. To też dla własnego spokoju wbijcie śmiało w spersonalizowany link w opisie naszego filmu, gdzie czeka też na was ekstra zniżka. Tam również znajdziecie wszelkie szczegóły. Wbijajcie zatem śmiało, a my widzimy się niedługo. Partnerem odcinka było Incogni. Czas na nowy odcinek Historii bez cenzury. Nagrywaliśmy to 25 razy. Przecież nie jestem iluminatą. <laughs> Uwierzyli!